Siemanko, moi drodzy, tutaj Kira, jest godzina osiemnasta pięćdziesiąt, jestem po dwóch, trzech godzinach walki z <laughs> moim Xboxem One, ponieważ chciałem poprowadzić troszeczkę transmisję z Black Opsa jeden i myślałem, że ogarnę sobie też od razu e, World at War'a, ale no niestety się stało tak, że wychodzi na to, że padł mi laser w konsoli, bo nie czyta mi w ogóle płyt. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że to są płyty z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, czy jakiś kurz się tam wrzucił, ale z tego, co czytałem, ale jest strasznie kiepskie światło, matko bosko. Masakra, ale nie chce mi się nawet włączyć światła, jestem tak zmęczony, jeszcze normalnie zatoki mnie lecą całkowicie. Także, moi drodzy, nie wiem, czy to w ogóle jest sens naprawiać tego Xboxa, bo jak patrzyłem, to jest gdzieś około sto pięćdziesiąt dwieście naprawa samego lasera, to w zasadzie w dzisiejszych czasach człowiek jest w stanie kupić Xboxa One za połowę ceny z tego, czyli mam na myśli, że cztery stówki, czyli połowa ceny wychodzi sam laser do naprawy. Także ja nie widzę w tym jakoś wybitnie sensu. E, kolejna rzecz, e, coś się niestety u mnie psuje z O B S-em, dlatego że ja puszczam transmisję, tej transmisji nie ma. Taki błąd, nie wiem, czy to ja mam taki problem, czy co. E, zaczyna się psuć dźwięk w O B S-ie, zaczyna się psuć dźwięk mikrofonu w O B S-ie, także nie wiem za bardzo, co się dzieje, szczerze powiedziawszy. Troszeczkę spędziłem czasu na walce z tym. Ciężko stwierdzić, ciężko stwierdzić dokładnie, jaki jest tego problem. Może to być, że to ja jestem problemem, bo użytkownik y, dał ciała całkowicie. No, także tak się podzieliłem z wami e, tym, co się u mnie aktualnie dzieje i próbami, kurde, naprawy wszystkiego praktycznie. Także, moi drodzy, jeżeli teraz się pojawią jakieś live'y, to najprawdopodobniej pojawią się z P S pięć, bo tam dzięki Bogu <laughs> wszystko działa normalnie. E, może to jest po prostu jakiś problem tymczasowy O B S-a przez aktualizację, którą ostatnio robiłem. Nie wiem dokładnie, nie umiem powiedzieć, jak to jest, ale myślę, że da się to wszystko ogarnąć. Mm, Dzisiaj mamy czwartek, jutro mamy piątek, może jutro uda się mi odpalić live'a, także jeżeli dotrwałeś do tego momentu tutaj, to serdecznie Cię zapraszam, żebyś wbił, zostawił subskrypcję, no i wbił na kolejnego live'a, którego będziemy prowadzić. Będzie mi miło, jak będę miał z kim gadać. Siema, ziom!